Cześć wszystkim, z tej strony r4ven i witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj bez kamerki. W każdym razie w dzisiejszym filmie pokażę wam fajny meczek z mojego live'a, oczywiście link w opisie, twitch.tv/onlyraven. No i w tym meczyku razem z EntiTEAM'em, czyli z VerBloZim, z Nowym oraz z Damixem, rozegraliśmy fajny meczyk, w którym sami zdejmowaliśmy się z haków, używając bardzo fajnego builda, w którego skład wchodziły takie perki jak śliskie mięso oraz podnieść stawkę. Obie te umiejętności pozwalały nam zwiększyć nasze szanse na samodzielne zdjęcie się z haka. Dodatkowo niektórzy z nas brali również dary zwiększające szczęście wszystkich ocalałych. Kanał YouTube oraz Twitch chłopaków oczywiście znajdują się w opisie. Ja już nie przedłużam i życzę wam miłego oglądania. Mi offering, który pozwala zabić ocalałemu zabójcę. A? No to jest wyzwanie dla ciebie.
Mori na czwartym poziomie.
Wystarczy lupa na 3 minuty i killer sam sobie umrze, waląc DCK.
Ale moonwalk walnąłem. Tam jest gen.
Oj, coś zacięło. To był wolny, szybki przeskok?
Mój był wolny.
Nie. A wygląda, jakby był szybki.
Czuję, że to może być jakiś stealth killer w sumie. Co to? Buba! Bubuś.
Sama ruina bez undyinga.
Gonisz mnie, Bubuś? Oj, dobra. Bambuzel ma.
Ruin. Co ma?
Kpina.
A.
Blokowanie okien po wolcie.
Ociul.
Wiem, co to jest. Wiem, co to jest. O, mam ruinę.
O kurde, sorry.
Oby to była ruina.
<laughs> Buba. Buba, dobra morda. Dobra. Alrighty. Zostawił mnie.
Dobra.
Dobra, pamiętajcie mordeczki, tylko że ma kpinę, nie? Także jak przejdzie przez okno, to je zablokuje. I co, Kseno, znalazłeś tego offeringa? Czy dalej szukasz?
O, od mojej idzie!
O kurde.
Ja się zesrałem, jak tylko zobaczyłem go.
O, tam jest.
Chwila, no to szukasz dalej.
Tinkerera ma.
To będzie miał kolejnego ode mnie. Okej, to ode mnie.
Albo ma barbę, albo ma popa. Który z tych dwóch perków. No.
Dobra, nowe możesz się samemu spróbować zdjąć, bo masz na to bardzo, bardzo duże szanse, nie?
4%. Dawaj szybko, bo masz...
Dobra. Dobra, udało się.
S.
O, udało ci się ściągnąć? No to dobrze.
No.
Mhm.
Za pierwszym razem.
No to build działa.
By było śmiesznie, jakbyś nie dał rady.
Bez kitu, nie?
No albo jakbym nie zabił od razu. Ale na szczęście poszedł.
Gdzie on poszedł? On ma Tinkerera teraz, czy?
Do dużego polazу.
Nie.
Mnie goni.
Za Damixem chyba jest. Albo nie, dalej za mną?
Nie, nie, za...
Okej.
Ta dalej. Dobra.
Rozumiesz to okno, chłopie?
Ja wiem co tutaj. O.
Okej.
O, wkurzył się.
Słyszałem gena.
O, za mną poszedł? Jednak nie.
Łojen, ale ściało.
O.
Jak wykręcił.
Spacja. Okej. Kręciło.
O nie, nie. Masz paletę gdzieś tam?
Cheat.
Puszcza piłę. Damix, uważaj, dziękuję.
Nie.
<laughs>
Dobrze.
No i tak to się robi.
Ale respekt.
Jakbyś miał pójść na ziemię, to możesz to zrobić na palecie. O, Tinkerera ma, dobra.
Tinkerer.
Chodź, wyleczę cię.
Idzie do Tinkerera.
A, dobra. Nowy uważaj.
Zaraz się wyleczę, bo mi nie starczy na next chyba.
Jak mi się załaduje sprint.
No.
Dobra, idzie za mną.
Jak zrobicie gena na 70, to uwaga, bo killer przyjdzie raczej.
Biorę okno. A on bierze ciebie.
On mnie. O!
Dobrze wyliczone.
Po prostu na lagu. Laga dostałem, tak patrzę. O kurde, on mi na mordzie już usiadł Mój wol.
Bierze okno.
Dobra.
Dziękuję.
Teraz to, żeby nie wykorzystać, ale se sprintować.
Tinkerer.
Idzie za mną. Mhm. Wow, okej.
Puści mnie body
Dobra,
Nie
blokowy.
zapomniałem.
sięgniesz tego, Big Man.
Myślałem, że mam krąg uzdrowienia, ale nie mam. Przykro mi.
No przejdź przez to okno. Co ty robisz? No. No i co, Big Man? Come on, byczku.
To jest jak się odpuści.
O! Masywny swing.
Bo jak będę za ścianą gena.
Okej, bubuś oślepiony. Oj, tylko nie mam za bardzo z nim dokąd iść. Aha. Dump tech, bitches. I mnie zostawił. Only Raven, sprawdź DC w wolnej chwili.
Jak chcę.
Czyli znalazłeś. Wiesz co, ja teraz gonię zabójców ogólnie. Wiem, jak to brzmi, że ja go gonię.
Dobra, widzę, że...
Masz content na YouTube'a. Gonię zabójcę.
Ta.
Ciekawie.
W dużym jest 70% gena.
<clears throat> Dobra, wrócił. <laughs>
O ciul, dobra. Bo ja Dead Harda nie mam, to nic nie zrobię.
Kopnął.
Ta, nie pójdzie za mną. Szkoda.
Nie dotyk.
I to nie. No moje wyzwanie jest przegrane. Czyli bez ani haka. Dwaj co robią gena! Dwaj co robią gena, please hity.
O.
Dobra, nie, udało się bez.
Ja już mam gena zrobionego, idźcie do bramy. Proszę państwa, no ładnie jest. Jeszcze adrenalina. Ej, no Kseno.
O, i adrenalinka.
Kseno, kupujesz mi pączka.
Czemu mnie goni?
<laughs> Bo jesteś ranny i jako jedyny wisiałeś. Ale bez kitu, ja bym chciał jeszcze zawisnąć, nie? Żeby sprawdzić, czy mi się uda. Dobra, Kseno, jak zawisnę i mi się uda zdjąć z haka, to mi kupujesz pączka wtedy. Albo dwa nawet.
Ja się wywalę.
Dobra, jedna brama jest
Też się chcę wywalić.
Demon.
na maksa.
Porobiłem go na samo drzewo. <laughs>
Sorry? Dobra, nieważne.
O!
Jesteśmy genialni po prostu. Jesteśmy za dobrzy dla tego człowieka.
Ja dawno nie wykręciłem raz bubu, a teraz dwa razy. Jakaś konsola.
Kogo on teraz goni?
Kamień goni.
On sobie kółko kręci. On już ma dosyć.
Hello. Nie no, gdzie wkurzamy? Po prostu zdobywamy PD za czas gry.
Ej, bez kitu, wejdź do szafki, niech on cię z niej wyciągnie, ja cię latareczką uratuję.
Oj. Za późno. Ale schodzę na dół.
No, teraz to mnie goni.
Ej, to ten.
Podniesie tyłem.
Dobra, na czacie cicho.
Nie wyjdzie.
Aha!
Aha, to jest.
Szkoda.
<laughs> Facecam zamiast. W teorii. To też się mogę robić.
A ja wskoczę do szafki.
No nie.
No nie. Oh no.
Może uda wam się go oślepić. Ja się będę tutaj czołgał.
Ale już nie mam latarki.
Ej, niech mnie podniesie, ja mam przecież ten. To coś.
DS-a masz?
No. On o tym nie wie, bo on chyba nie jest jakiś taki dobry.
Tylko nie można się pokazać mu.
Juhu.
Ała.
Niech go podniesie.
Tak i trzeba trafić.
Traf.
Traf.
Git.
Dobrze.
Trafił!
Ja idę testować swoje szczęście.
A ja idę do szafki. No czemu?
Chcę szczęście.
No, on nawet szafki nie chce otworzyć.
Ja bym się, kurde, trochę śmiał, jakbym Raman wykorzystał wszystko i by się nie zdjął.
I tak przetestuję. Ja i tak przetestuję, spokojnie. Dobra. Próbujemy szczęścia, proszę państwa.
Dobra, 6 prób, nie?
Aha, on będzie kampił, no tak.
Ale o to chodzi, nie? Dobra. <laughs> Pierwsza próba! <laughs> Dobra. To było Ej, ja się czołgam.
A on się teraz podniesie?
Ja się czołgam. Ja mam DS-a. Albo się wyczołgam, albo... Ty też próbujesz szczęścia? Okej.
A masz DS-a?
No mam, sam breakable.
I tak cię podniesie. Czy nie? Tak.
S. O, Bloodwardena ma! A nie, skończył mu się.
Nie strasz.
Ale miał Bloodwardena przez moment, serio, on miał Bloodwardena, <laughs> kurde, a my się tak bawiliśmy.
No
No ale ja chciałem
Ale nie uciekaj,
jeśli zdążysz.
bez żadnego haka.
VerBloZi nie uciekaj jeszcze, nie?
Ja wiem.
No.
Tak tam.
A ja tu chciałem bez żadnego haka, kurde.
Musisz mu procenty zostawić.
<laughs>
3%.
Dawaj. Dawaj.
Uda się.
Raz, dasz radę, you can do this.
Oj.
Od razu rób.
Dwa.
Nie.
Trzy.
3.
Nie. Dawaj, musi się udać. Pięć to Damix.
<laughs> No.
No gościu.
Mówiłem, że tak będzie, no.
No nie. Ale to było...
Widać, kto tu ma największego pecha w całej drużynie.
O shit.